Punkt trzeci. Etapy projektu. No w tym momencie można stwierdzić, że są praktycznie trzy etapy tworzenia projektu produktu. Pierwszy etap to jest faza wstępna, czyli zbieranie wszystkich danych początkowych odnośnie projektu. Drugi etap to jest tworzenie już docelowego projektu, na podstawie którego później będziemy tworzyć produkt. A faza trzecia to jest podsumowanie projektu, utrwalenie projektu, jakieś uwagi dodatkowe do projektu. To wszystko też się przyda, bo może jakoś specjalnie trzeba będzie go wytwarzać, może w jakiejś wyższej temperaturze czy coś. I to na przykład wiadomo, że będzie na jakimś tam rysunku technicznym, ale dobrze jeszcze go na końcu w uwagach dopisać, że na przykład to jest tak czy tak, w takiej temperaturze czy w innej, w takich warunkach czy w innych. Dodatkowo sobie te wszystkie rzeczy. No i musisz pamiętać też, że gdyby na przykład coś się nie udało przy tworzeniu już produktu pierwszego, czyli prototypu, to zawsze możesz do tego swojego projektu wrócić. I właśnie dlatego trzeba się starać jak najlepiej ten projekt przygotować, żeby można go było powtórnie wykorzystać.